W nadchodzących dniach miliony polskich emerytów i rencistów znajdą w swoich skrzynkach pocztowych korespondencję od Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Listy te zawierają szczegółowe informacje dotyczące wypłaty tak zwanej czternastej emerytury, która została zrealizowana w bieżącym roku. To bezprecedensowa akcja informacyjna, mająca na celu zapewnienie pełnej transparentności w kwestii dodatkowych świadczeń emerytalnych. Tylko w województwie mazowieckim Zakład Ubezpieczeń Społecznych przekazał dodatkowe świadczenia do ponad ośmiuset siedemdziesięciu tysięcy osób, co przełożyło się na łączną kwotę przekraczającą jeden miliard dwieście milionów złotych. Zakład Ubezpieczeń Społecznych rozpoczął na szeroką skalę dystrybucję korespondencji do świadczeniobiorców w całym kraju. Celem tej masowej akcji listownej jest dostarczenie beneficjentom szczegółowego podsumowania dotyczącego wypłat tak zwanych czternastych emerytur, które miały miejsce w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Wojciech Ściwiarski, pełniący funkcję rzecznika prasowego Zakładu Ubezpieczeń Społecznych na terenie województwa mazowieckiego, w swoim oświadczeniu podkreślił, że adresaci listów znajdą w nich kluczowe informacje. Przede wszystkim korespondencja zawiera potwierdzenie przyznania prawa do czternastej emerytury, a także precyzyjne dane dotyczące wysokości tego dodatkowego świadczenia. Co istotne, tegoroczna dystrybucja tak zwanych czternastek została już w pełni zrealizowana, obejmując wszystkie uprawnione osoby. Warto podkreślić, że cały proces odbywał się automatycznie, bez konieczności składania jakichkolwiek wniosków przez świadczeniobiorców. Zakład Ubezpieczeń Społecznych przeprowadził całą procedurę, jak to się określa w języku urzędowym, z urzędu, co znacznie ułatwiło cały proces i odciążyło emerytów i rencistów od dodatkowych formalności. Szczególnie imponujące dane dotyczą województwa mazowieckiego, gdzie Zakład Ubezpieczeń Społecznych zrealizował wypłatę ponad osiemset siedemdziesięciu tysięcy dziewięćset czternastych emerytur. Łączna wartość tych świadczeń przekroczyła jeden miliard dwieście milionów złotych, co świadczy o ogromnej skali tego przedsięwzięcia i jego znaczącym wpływie na sytuację finansową beneficjentów w tym regionie. Warto zwrócić uwagę na fakt, że największa koncentracja wypłat miała miejsce w trzech warszawskich oddziałach Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. W tych placówkach świadczenie otrzymało ponad pięćset jeden tysięcy sto osób, a łączna kwota wypłat w stolicy i jej okolicach przekroczyła siedemset osiem milionów trzysta tysięcy złotych. Te liczby dobitnie pokazują, jak znaczącą rolę odgrywa Warszawa i jej aglomeracja w kontekście dystrybucji świadczeń emerytalnych.
Interesującym aspektem całego procesu jest wysoki stopień cyfryzacji w zakresie metod wypłat. Jak podkreślił rzecznik Ściwiarski, zdecydowana większość uprawnionych otrzymała dodatkowe świadczenie bezpośrednio na swoje konta bankowe. Wskaźnik tak zwanego ubankowienia świadczeń długoterminowych wypłacanych przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych osiągnął imponujący poziom siedemdziesięciu dziewięciu i dwóch dziesiątych procenta. Oznacza to, że prawie cztery na pięć osób korzysta z nowoczesnych, elektronicznych form otrzymywania swoich świadczeń, co znacząco usprawnia cały proces i zwiększa jego bezpieczeństwo. Aby w pełni zrozumieć znaczenie i mechanizm działania czternastej emerytury, należy przyjrzeć się bliżej kryteriom jej przyznawania. Dodatkowe świadczenie trafiło do osób, które na ostatni dzień sierpnia bieżącego roku posiadały prawo do emerytury, renty lub innego świadczenia długoterminowego wypłacanego przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Kluczowym elementem całego systemu jest progresywny charakter tego świadczenia. Pełną kwotę wsparcia wynoszącą tysiąc siedemset osiemdziesiąt złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy brutto otrzymali emeryci i renciści, których podstawowe świadczenie nie przekraczało dwóch tysięcy dziewięciuset złotych brutto. Ta zasada ma na celu wsparcie przede wszystkim osób o niższych dochodach emerytalnych, dla których dodatkowe środki mają największe znaczenie w kontekście codziennego funkcjonowania. Jednakże system ten przewiduje również mechanizm stopniowego zmniejszania wysokości czternastej emerytury dla osób o wyższych świadczeniach podstawowych. W przypadku uprawnionych, których emerytura lub renta przekraczała wspomnianą wcześniej kwotę dwóch tysięcy dziewięciuset złotych brutto, zastosowano zasadę złotówka za złotówkę. Oznacza to, że wysokość dodatkowego świadczenia była sukcesywnie zmniejszana o każdą złotówkę przekraczającą ten próg. Co istotne, ustawodawca wprowadził dolny limit wysokości czternastej emerytury, który wynosi pięćdziesiąt złotych. Oznacza to, że osoby, których wyliczone dodatkowe świadczenie byłoby niższe niż ta kwota, nie otrzymały go wcale. W praktyce przekłada się to na fakt, że emeryci i renciści, których podstawowe świadczenie przekraczało cztery tysiące sześćset trzydzieści złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy brutto, nie byli uprawnieni do otrzymania czternastej emerytury. Warto również zwrócić uwagę na dodatkowe obostrzenia związane z wypłatą tego świadczenia.
Osoby, których świadczenie główne było zawieszone na dzień trzydziestego pierwszego sierpnia, na przykład z powodu przekroczenia limitów dodatkowych zarobków, również nie otrzymały czternastej emerytury. Ta zasada ma na celu skierowanie dodatkowego wsparcia do osób, dla których emerytura lub renta stanowi główne, a często jedyne źródło utrzymania. Cały mechanizm wypłaty czternastych emerytur jest częścią szerszej polityki społecznej, mającej na celu poprawę sytuacji materialnej emerytów i rencistów, szczególnie tych o najniższych świadczeniach. Jest to odpowiedź na rosnące koszty życia i próba zapewnienia godnego poziomu egzystencji osobom, które zakończyły już swoją aktywność zawodową. Masowa akcja informacyjna Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, polegająca na wysyłce listów z podsumowaniem wypłat czternastych emerytur, stanowi ważny krok w kierunku zwiększenia transparentności systemu świadczeń społecznych. Dzięki tej inicjatywie miliony polskich emerytów i rencistów otrzymają szczegółowe informacje na temat dodatkowego wsparcia finansowego, jakie zostało im przyznane w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Skala tej operacji, szczególnie widoczna na przykładzie województwa mazowieckiego, gdzie wypłacono świadczenia o łącznej wartości przekraczającej jeden miliard dwieście milionów złotych, pokazuje, jak znaczącym elementem polityki społecznej jest program czternastych emerytur. Jednocześnie wysoki stopień cyfryzacji wypłat z prawie osiemdziesięcioma procentami świadczeń przekazywanych bezpośrednio na konta bankowe świadczy o postępującej modernizacji systemu ubezpieczeń społecznych w Polsce. Progresywny charakter świadczenia z pełną kwotą wypłacaną osobom o najniższych emeryturach i rentach oraz mechanizm stopniowego zmniejszania wysokości czternastki dla osób o wyższych dochodach pokazuje dążenie do zrównoważonego i sprawiedliwego systemu wsparcia. Jednocześnie wprowadzenie dolnego limitu wysokości świadczenia oraz wykluczenie osób o najwyższych emeryturach z programu wskazuje na próbę optymalizacji wykorzystania środków publicznych. Podsumowując, akcja informacyjna Zakładu Ubezpieczeń Społecznych nie tylko dostarcza beneficjentom niezbędnych informacji, ale także stanowi ważny element budowania zaufania do instytucji państwowych i systemu zabezpieczenia społecznego. W obliczu wyzwań demograficznych i ekonomicznych, z jakimi mierzy się Polska, przejrzystość i efektywność takich programów jak czternasta emerytura nabiera szczególnego znaczenia dla stabilności społecznej i ekonomicznej kraju.